Dobra, teraz sobie będziemy testować mikrofony. Na chwilę nagrywamy bez e, mikrofonów podłączonych.
Będziecie widzieć różnicę.
Tak, to jest, to są te mikrofony.
Może najpierw je pokaż i za chwilę je podłączymy, bo nie będzie nas słychać.
Tak, tak, to jest zestaw, e, jaki tutaj jest. Podłączamy centralkę, podłączamy mikrofony i będziecie już nas słyszeć z mikrofonami. No i witamy się. Teraz się witamy bardzo, bardzo, bardzo serdecznie.
Teraz pewnie słychać różnicę tego.
Na pewno dużo bardziej niż, niż chwilę wcześniej. E, może najpierw o zestawie, co dostajemy w środku. Centralka e, typu C, dwa mikrofony, dwa kapturki przeciw e, na wiatr, tak, żeby nie było słychać wiatru, dwa kable U S B C do ładowania mikrofonów, etui z zamkiem błyskawicznym. Ten zamek błyskawiczny potrafi e, niestety się troszeczkę popsuć, a same tak, i same etui mogą być większe.
Futerko potrafi się przycinać w zamku.
To tak już po jakimś tam roku użytkowania, nie? Naprawdę już dosyć długo, może nie roku, pół roku, takie naprawdę bardzo intensywne. Dzień dnia nagrywamy, nakupiliśmy stare siedlisko na naszym kanale i odkąd je mamy, jest no, klarowna, cudowna, piękna jakość dźwięku. Jest coś wspaniałego.
Dla, żeby potwierdzić, to nie jest pierwszy mikrofon, którego my używamy.
Oj nie.
Były inne
I były tragiczne w stosunku do tego, to w ogóle wszystkie inne się chowają.
i jak zaczęliśmy używać tych mikrofonów, to jesteśmy po prostu zachwyceni.
Tak. Żadnych, e, żaden inny mikrofon nie zrobił, na, tak, żadnych tu trzasków, nie, o Jezu, to jest czysta, klarowna, perfekcyjna jakość dźwięku, nawet jak kot cię męczy, bo futerko uwielbia na tym, e, na tym mikrofonie, bardzo je rajcuje, każdego kiciusia.
Trzasków. Tak. To mikrofon fajnie wycisza te próby kota.
Szumy, szmery, tak, wszystko, podotykasz mikrofon, podotykasz trochę mikrofonu teraz?
Mhm. Przy poprzednich mikro... Przy poprzednich mikrofonach nie mogliśmy...
Już byśmy teraz nic nie słyszeli, nic.
Tak, już by były trzaski. Przy poprzednich mikrofonach w momencie, kiedy wzięło się kota na rękę i kot dotknął mikrofonu, nic zupełnie, natomiast przy tym, au, komary gryzą, rewelacja.
Rewelacja. Kochani, e, akumulator trzysta miliamperogodzin, e, wytrzymuje dwanaście godzin ciągłej, ciągłego nagrywania i naprawdę jest to realne do osiągnięcia, bo my naprawdę czasami to ładujemy to raz na kilka dni, czasami raz na tydzień, czasami raz na półtora tygodnia, potem się po prostu zapominamy.
A nagrywamy codziennie.
E, ładowanie tam godzinę, dwie, zależy jaką ładowareczką, ale naprawdę daje radę i moment leci. Oczywiście jak tylko podłączymy do ładowarki, chwila i już pokazuje nam, sygnalizuje nam, że się ładuje. Jak się naładuje, gaśnie dioda, wszystko wiemy, super. Wymiary tego, pokażesz tak troszeczkę. No dobra, skalę swojej ręki już mamy.
Proszę bardzo.
Maleństwo, nie? No to i co jest fajne, to ta słuchawka, którą ma Sylwia w uchu, którą też oczywiście dostajemy w zestawie, są też dwie słuchaweczki, o których w sumie nie wspomniałem.
Mhm.
E, słyszymy siebie, także słyszysz, jak mówisz, e, chcesz, żeby twój dźwięk był e, lepszy, to wystarczy zbliżyć troszeczkę mikrofon do ust i nagle mówisz jak profesjonalny lektor.
Tak.
Więc to jest niesamowite, nie? <laughs> Że, Że wiesz, teraz jak mówisz, to mówisz normalnie, tak jak słyszą cię inni na co dzień. Ale jeżeli chcesz, żeby brzmieć troszeczkę bardziej dojrzale, troszeczkę bardziej, wiesz, profesjonalnie, zbliżamy i nagle wszystko, wszystko się zmienia. Nagle twoje, twoje życie jest bardziej dojrzałe, ty jesteś bardziej profesjonalny.
Twoje życie jest bardziej dojrzałe, bo włożyłeś słuchawkę w ucho.
Rozumiesz? Ale nie, wiesz, o co chodzi. No. <laughs> No.
Ale jest to fajne, że wiadomo, że mikrofon jest włączony, bo czasem można zapomnieć, żeby go włączyć. Natomiast w momencie, kiedy wkładasz słuchawkę do ucha, słyszysz siebie w tej słuchawce i wiesz, że mikrofon jest włączony albo że zapomniałeś go włączyć.
Dokładnie.
Także jest to bardzo pomocne.
Odbiór dźwięku jest oczywiście trzysta sześćdziesiąt stopni, e, zbiera bardzo ładnie. Czasami zapom-, jedno z nas zapomniało włączyć mikrofonu, tak jak teraz było, bo zdarzały się i takie, e, takie chwile. Dalej, dalej wszystko było w miarę, e, da-, dało się usłyszeć, nie? Może nie było tak jak teraz, ale, ale dało się usłyszeć. Jeżeli chodzi o model, jest to model P U sześć cztery osiem B. Jeżeli chodzi o taką specyfikację dokładną, może ja trochę tutaj pokażę. Czas ładowania o półtorej godziny, dwie, od półtorej do dwóch godzin. Pojemność baterii, tak jak wspomniałem, trzysta miliamperogodzin. No, waga żadna, zasięg tutaj dziesięć metrów jest napisane, on jest dużo większy. E, oni widać, że sobie zabezpieczyli się tak, żeby nikt nie miał żadnych pretensji, ja to oczywiście rozumiem, ale na pewno jest dużo, dużo większy niż te dziesięć metrów już nie raz.
Tak, no spokojnie.
Tak, nie raz żeśmy odchodzili od siebie dalej. E, jest super, wszystko ładnie e, ściąga.
Dużo większy, bo my się tu po działce ganialiśmy i było wszystko słychać, nie?
Tak, tak, dokładnie tak.
A jaki jest koszt?
E, koszt niestety to jest największa wada tego, tych mikrofonów, to jest dwieście pięćdziesiąt złotych jak na mikrofony, przynajmniej dla nas, jak były nasze początki e, nagrywań, e, więc to, to już było znaczne, e, ale to było warte i żałujemy, że, że od początku tego nie nagrywamy, bo mnóstwo filmów usunęliśmy, mnóstwo godzin straciliśmy właśnie przez to, że ten dźwięk oczywiście
Warte. Mnóstwo nerw, ponieważ, nie wiem, wyszedł, myśleliśmy, że wyjdzie fajny odcinek, a było słychać tylko trzaski, jakieś piski.
i był fajny, tylko tak, no straszne, tak. E, coś chciałem jeszcze tutaj dodać odnośnie jego, ale mi się teraz pewnie nie przypomni. Zrobię sobie chwilę chyba cięcia. Tak zrobimy.
No.
Jeszcze jedną rzecz, którą chcieliśmy dodać, to oczywiście klips. E, no gniazdo na U S B C, jack na słuchawki, bo myślę, że można ją wymienić i nie, nie robi to żadnego problemu. Podgłaszanie, przyciszanie, żeby można było siebie słyszeć i bardziej bądź mniej. E, włącz, wyłącz i ma jeszcze tryb Bluetooth, e, między innymi, tylko troszeczkę ciszej, e, dlatego, dlatego z niego zrezygnowaliśmy.
Gorsza jakość dźwięku jest. Mhm.
Tak, bo jest zauważalna różnica.
Jest.
E, i to nie ma, to jest bezsprzeczne, bo, bo to, to było od razu, nie że taka jakaś tam nie, niezauważalna czy delikatna, jest, jest znacząca e, różnica. On tutaj współpracuje, e, jest bardzo rozbudowany ten, ten mikrofon, ma możliwość e, e, współpracy z różnymi serwisami do live'ów, nie? Także my nie wykorzystujemy pełnego potencjału tych mikrofonów, więc to, co my Wam mówimy w tym momencie, to jest jakiś tam ułamek tego, tak, co te mikrofony potrafią i jeżeli się bardziej profesjonalnie tym zajmujecie, to z pewnością wyciśniecie z nich dużo, dużo więcej niż my.
Ułamek.
My jesteśmy zachwyceni, nam służą już kawał czasu, dają radę. No, trzeba było wydać, nie? Te dwie i pół stówy było dosyć sporo dla nas, ale rewelacja i następne mikrofony jak kupimy na pewno z tej samej firmy i na pewno będą to firmy, będą to mikrofony tego typu, te krawatowe są świetne. I tak jak mówię, im wyżej swojej, swoich ust, tym bardziej dojrzały i fajny taki stonowany dźwięk.
Tak? Pokaż.
Im dalej.
Musisz zademonstrować.
<laughs> Cześć.
Dobra, już starczy.
<laughs> Dlaczego?
<laughs>
Chodź, porozmawiamy. Rozumiesz? <laughs>
Straszne. <laughs>
Lubisz małych chłopców?
Ty serio?
Rozumiesz?
<laughs>
Nie, no to właśnie e, jesteśmy zadowoleni.
Przerażające. Ty weź ten mikrofon niżej, bo on źle na ciebie działa.
E, jeszcze czekaj, co jeszcze w zestawie było? Coś jeszcze było? O kurde, jeszcze tutaj coś, jakieś głupotki. No co, milion pięćset instrukcji obsługi. <laughs> Naprawdę milion pięćset instrukcji obsługi. O, to jest między innymi pokazane są e, te wszystkie, to czego my nie wykorzystujemy. Mówimy o tym, że ile, ile trybów. My wykorzystujemy tylko w zasadzie e, ten tryb, w zasadzie to ikonkę ładowania e, i to jest w zasadzie tyle.
Mhm. Włącz, wyłącz.
Włącz, wyłącz, nie? Natomiast no, tych trybów tutaj jest dosyć sporo e, do rozszyfrowania, do pobawienia się. Wyciśnięcie na pewno dużo, dużo więcej niż my, e, ale będziecie zadowoleni. No to dwieście pięćdziesiąt złotych to nie jest jakiś tam koszt, jeżeli z tego się utrzymujecie. E, Jezu, jakie głupoty napisane. Nie moczyć. No, nie, nie, no raczej nie, nie, nie są wodoodporne, nie jak coś. <laughs> Dobra, tyle od nas. My jesteśmy zadowoleni, Wam też bardzo polecamy.
Pełna dycha, naprawdę.
Dycha to mało powiedziane.
Z czystym sumieniem polecamy.
Tak, brać w ciemno, bo, bo jest luks. I chyba przez te mikrofony nie nagramy recenzji naszych poprzednich, bo to byłyby obelgi w stosunku do tego, co jest tu, nie? I nie, nie zdawaliśmy sobie sprawy, że mogą być tak dobre mikrofony i tak łatwe w użyciu.
Że mikrofon może tak ułatwiać życie.
Tak, to jest w zasadzie, czekaj, tak, widzę, że coś ci łazi.
Coś...
I to jest kliknięcie z przytrzymaniem, pyk, działa, mówisz, mówisz, nagrywasz i jedno znowu przytrzymanie wyłączone.
Tak, jest komunikat w momencie, kiedy włączamy mikrofon, komunikat głosowy w momencie, kiedy wyłączamy.
Tak. Włączenie to sam, power off. No, jest rewelacja, nie ma tutaj więcej jakoś tam. O, jeszcze informuje nas, jeżeli mamy słabą baterię, nie? Low battery, low battery, low battery. Gada, gada, gada co jakiś tam czas.
No i w końcu się wyłącza. E, to tak jeszcze a propos.
To taki komunikat powinien być w momencie, kiedy ty zbliżasz go blisko ust, nie? I ci się tam przestawia coś, to powinno być low battery, low battery, low battery.
<laughs> Szuja. Dobra. I tym, i tym właśnie y, akcentem kończymy.
<laughs>
Także dziękujemy, że jesteście z nami. Tyle od nas. E, etui bardzo ładne, ogólnie rzecz biorąc. Bardzo fajne.
Polecanko.
Polecanko bardzo.